Będziemy bogaci.
Poważnie?
W miłości i złości nie żałuj na kości, powiedział doprawdy raz blef. Raz, dwa, trzy, pięć.
Przed nami rozmowa z panami Baksikiem i Gąsiorowskim w Izraelu. Bardzo proszę.
Finanse generalnie są dziedziną bardzo podobną do nauk ścisłych. I może tutaj troszkę zbulwersuję publiczność, ale uważam, że muzyka jest też nauką ścisłą. Ja osobiście bardzo lubię harmonię. A harmonia to jest zestaw reguł, na bazie których człowiek porusza się.
Wszyscy wielcy już przestali grać, choć powiał wiatr pogodą dla bogaczy. Złe czarne fortepiany nie chcą spać, żyje w nich stary blues. Na tych banalnych stepach dobrych dni ulicznym grajkom znów się tutaj płaci. Głośniki dudnią przez otwarte drzwi, szybciej im bije puls.
Czy to znaczy, że jeden człowiek w Polsce może zachwiać rynkiem walutowym?
Sam nie. Z pomocą przyjaciół, kolegów, ludzi biznesu na pewno tak. Wszystkich ludzi, którzy są zainteresowani w tym, żeby im się opłacało produkować, handlować, importować, robić różnego rodzaju interesy.
Pieniądze w dzisiejszych czasach, obawiam się, że dają pewną wolność.
We're gonna do this one together tonight. Everything's gonna be alright tonight. Come on. Ah, wonderful. Everything's gonna be alright tonight.
Czy rozgranicza pani miłość i seks?
Nie. Łączę to w jedną całość, tak jak koktajl.
Bo w końcu jest to jedyne miejsce w Polsce, a może i dla mnie przynajmniej na świecie, w którym mogę robić to, co chcę, tak jak chcę, z kim chcę, jak długo chcę.
Czy pani pali?
Wolę się całować. <laughs> Wolę się całować.
Proszę Państwa, ja Państwu przypominam, że nasz program jest na żywo, w związku z tym wszystkie potknięcia, przejęzyczenia nasze są przed Państwem.
My chcemy pomóc. My mamy zaufanie do tego rządu. Czy on ma do nas? Nie wiem. Przez 45 lat kapitał prywatny był w Polsce robiony w żabę. Ludzie oszukiwali państwo, państwo oszukiwało ludzi. Ja nie płaciłem podatków, rąbałem państwo, ale państwo mnie też rąbało. I taka była zasada. Nikt nie miał zaufania.
No i tak już właściwie pozostało. Halo?
Lecz oczu twych blask wystarczy mi biały chleb. Popłyńmy do dna. Malinowy król malowanych róż zawsze nas od złego obroni. Jakbym mogła ci narysować sny, a w nich dom, drogę.
Na przykład taka Faye Dunaway jest no, nieznośna zupełnie i to nie dlatego, że ona chce być taka, ale ona jest... Niektórym sukces jakoś nie służy, chyba nie znoszą tego. Strata czasu jest do nadrobienia, ale strata atmosfery twórczej i, wiesz, i chęci do pracy jest nie do nadrobienia.
Do każdej swojej usługi dokładam 2-3 tysiące złotych ze względu na to, że sobie zaplanowałem dolara między 5 tysiącami a 10 tysiącami złotych. Wydałem kilkadziesiąt milionów złotych na reklamę, w której umieściłem cenę. Produkuję od 2 tygodni, dokładając do każdego zdjęcia 100 złotych. Tak sobie zaplanował każdy człowiek, że dolar może rosnąć w granicach powiedzmy 50% w ciągu miesiąca. Nikt sobie nie zaplanował, że można dolara wywindować z 6 tysięcy na 13 przez 5 tygodni.
Hej, ty wiesz, jak silna jest twa władza. Dyskretny śmiech do szału doprowadza mnie. Pewność mam, że dziś mi nie uciekniesz. Józef, nie daruję ci tej nocy.
Tak bardzo, bardzo marzę o tym, żeby się nareszcie wyspać. Porządnie. <laughs> Spać cały dzień, całą noc.
Pani Kasiu, przepraszam, przyszedł do pani jakiś mężczyzna.
No właśnie. No właśnie, ten mężczyzna nie pozwala mi spać.
Producent jest to osoba, która zdejmuje wszystkie problemy ekonomiczno-finansowe, organizacyjne z głowy reżysera. Jest to często również osoba odpowiedzialna za finansowanie w całości tego czy innego projektu. Osoba, która jest partnerem, ale jednocześnie jak gdyby równowagą, jeśli nie chcę użyć słowa przeciwnika reżysera. Osoba w dyskusjach, z którą rodzą się wszystkie pomysły artystyczne, organizacyjne I finansowe rozwiązania podjęcia dużego wysiłku finansowego.
I ja, jak pojawiła się może moja możliwość wyjazdu po raz pierwszy na zachód, ja złożyłem takie podanie do pana Żygulskiego, żeby mi umożliwił, który był wówczas ministrem kultury i sztuki, żeby mi umożliwił wymianę $200, pamiętam, po kursie państwowym. Bo właśnie jadę na zachód po raz pierwszy, interesuję się musicalem i chciałem gdzieś tam pójść na parę spektakli i ja dostałem odmowną odpowiedź. Ja to zrozumiałem zresztą, że nawet dla skrzypków nie ma pieniędzy. To co dopiero musical.
Diamentowy kolczyk, łez kropelka słodka, co tu kryć nie znaczy nic, za to cieszy mnie. Diamentowy kolczyk, mały grosik szczęścia, ciepło do mnie śmieje się, gdy całuję go.
Halo, słucham.
Już nie wiem, jak mam do ciebie mówić, żebyś zrozumiał mnie. Tienimi, poiché l'amor vacilla. Tienimi, poiché il dolor m'assilla. Tienimi, prego di non lasciarmi, e poi prova ad amarmi. Io prego ti, utwierdź mnie w mym uczuciu, bo słabnie. Utwierdź mnie, bo postąpię nieładnie.
Pańskie korzenie, skąd pan pochodzi? Pan jest Włochem czy Amerykaninem? O to mi chodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Where are your roots? Where do you belong?
Well, I'm part Italian, Irish, predominantly Italian, Irish, Dutch.
Włochy, Irlandia, Dutch?
Dutch? Yeah, a little Dutch, French.
Holandia, Francja.
And there's one or two others in there.
I jeszcze dwa, których nie pamiętam.
I might even be a little Polish.
Nawet być może trochę krwi polskiej. <laughs>
Nikt nie znał jego życia. Nie zna jego zguby. To samoluby.
Dokładna identyfikacja, kim są oni, wydaje się jednym z najpilniejszych zadań społecznych naszych czasów. Niestety jednak, jak do tej pory, mamy w tej dziedzinie wyniki dość przeciętne. Oni ciągle wymykają się nam z rąk.
Ja pożyczam od pani 100 złotych i daję pani w zastaw mój zegarek.
i w terminie nie oddaję i pani mi zabiera zegarek, to znaczy, że jesteśmy kwita. Ale jeżeli pani twierdzi, że proszę bardzo, panie Baksik, weź pan sobie zegarek, to ja muszę pani oddać 100 zł plus pani koszta. A tu się okazuje, że zabrano mi zegarek i się mówi i oddaj jeszcze 100 zł plus koszta. To ile razy? Dwa razy płaci?
Na całym świecie tak jest. Absolutnie, że czasami ze sztuką nie mają pieniędzy. I czasami idą do łóżka z takimi ludźmi, z którym może w prawdziwym świecie nie by chcieli, bo chcą te pieniądze, żeby sfinansować pewną sztukę, pewny teatr, film czy tak dalej. To się dzieje na całym świecie.
Dajcie mi władzę, a ja was usadzę.
Tak jest, panie. Bardzo dobrze.
Proszę panów, ogromnie się cieszę i jak zwykle w takich przypadkach informuję zawodników, że umówimy się po
Mam 32 lata.
Stan cywilny.
Żonaty.
Dzieci.
Jedno.
Majątek.
Samochód. Nissan.
Samochód Nissan. Czy zrobił karierę, panie Zygmuncie?
Moim zdaniem nie tylko zrobił karierę, nie tylko zrobił karierę na metry, ale nawet na kilometry.
Liczba pierścieni nie może przekroczyć liczby palców.
Jest to wesoła zabawa, ale jednocześnie proszę pamiętać, że większość w tej zabawie przegrywa. Ogólnie mówiąc, brak stabilizacji ekonomicznej, brak stabilizacji w przypisach.
Także nie można powiedzieć, że nic i w zamian za nic coś, ale tak jak w biznesie bywa, coś za coś.
Przytul mnie, prowadź mnie poprzez mrok. Tak daleko jest brzask, aż nie widać go stąd. Przytul mnie, z twych ramion zbuduj schron.